Policja i prokuratura wyjaśniają sprawę śmierci sześcioletniego Maxa ze Zduńskiej Woli w Łódzkiem. Chłopiec mógł być ofiarą przemocy. Jego matka nad ranem zadzwoniła na numer alarmowy, twierdząc, że chłopiec nie oddycha. Matka i jej partner, który nie był ojcem dziecka, są zatrzymani. Marzanna Zielińska.
Mozolna praca techników kryminalistyki potrwa jeszcze wiele godzin. Każdy ślad znaleziony w miejscu uznawanym za miejsce zbrodni może być w sądzie decydujący. Prokuratura ma czterdzieści osiem godzin na przedstawienie zatrzymanym zarzutów.
Są używane najnowsze techniki po to, by ustalić przebieg zdarzenia, po to by także by ustalić zakres zarzutów, jaki będzie ogłaszany zatrzymanym.
Służby na nogi postawiła trzydziestojednoletnia Paulina, matka sześcioletniego Maxa. Dzwoniła na numer alarmowy około piątej rano, jak wynika z naszych ustaleń trzy razy co minutę lub dwie, za każdym razem podając nowe okoliczności odkrycia tego, że jej syn nie oddycha.
Dzisiaj rano wyszedłem z psem, no to słyszałem jeszcze płacz dziecka tutaj. No tyle i po prostu potem tylko, tylko dowiedziałem się, przyjechała policja.
Słyszał pan słyszał płacz dziecka?
Tak.
A która to mogła być godzina?
Piąta rano, bo ja wyjeżdżałem. Za chwilę przyjechała policja.
Na miejscu od razu stwierdzono ślady, z których wynika, że chłopiec na pewno nie zmarł z przyczyn naturalnych.
Dziecko zostało znalezione w domu na podłodze mieszkania. Biegły wskazał, że przyczyną zgonu, wstępną przyczyną zgonu dziecka były obrażenia ciała na skutek doznanej przemocy.
Paulina wprowadziła się do mieszkania w tej kamienicy wraz z synem i dwudziestoośmioletnim Danielem zaledwie trzy tygodnie temu. Para znała się od kilku miesięcy, ale z wpisów na portalu społecznościowym wynika, że była w sobie bezgranicznie zakochana. Dwa i pół miesiąca temu zaręczyli się, a jeszcze wczoraj po południu Paulina cieszyła się, że niedługo zatańczą na swoim weselu. Na każdym zdjęciu w tle na stronie matki zawsze był Max.
Policjanci, którzy zajechali tam na miejsce, byli wstrząśnięci z całą tą sytuacją. No, każdy z nas ma rodzinę i, i, i śmierć dziecka dla każdej osoby jest bardzo poruszająca.
W internecie wrzenie i oskarżenia, choć jeszcze nawet nie przesłuchano zatrzymanych.
Naprawdę trzeba ważyć słowa, uważać na to, co się mówi, nie osądzać pochopnie. Nigdy nie wiemy, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami.
W lokalnym ośrodku pomocy społecznej usłyszeliśmy, że Paulina była kobietą po przejściach, ale właśnie wyszła na prostą. Daniel był wcześniej notowany za przestępstwa przeciwko zdrowiu i życiu. Marzanna Zielińska, Fakty.